Każdego roku na świecie produkuje się ponad dziesięć milionów ton wełny mineralnej. Materiału, który potrafi zatrzymać zimno, ogień, a nawet katastrofę klimatyczną. Zdziwicie się, gdy dowiecie się, że do jej stworzenia roztapia się kamienie, szkło, a nawet odpady hutnicze. W tym filmie zobaczycie, jak z rozgrzanej do czerwoności lawy rodzi się puszysta wata, dlaczego jest cieńsza od włosa i jak zatrzymuje emisję dwustu ton C O dwa. Ale co najważniejsze, odkryjemy jedną tajemnicę, którą producenci starannie ukrywają. Oglądaj do końca, a dowiesz się czegoś, czego większość nawet nie podejrzewa.
U podstaw tej magicznej transformacji leży surowiec, podarowany przez samą naturę lub przemysł. Do stworzenia najpopularniejszej wełny skalnej, czyli bazaltowej, używa się wyłącznie skał, bazaltu, gabra, dolomitu i wapienia, które stanowią do dziewięćdziesięciu ośmiu procent wagi gotowego produktu. Z kolei do produkcji wełny szklanej głównymi składnikami są piasek kwarcowy, soda i wapień. Co ważne, z ekologicznego punktu widzenia, nawet do osiemdziesięciu procent składu stanowi przetworzona stłuczka szklana. Istnieje również wełna żużlowa, którą wytwarza się z żużlu wielkopiecowego, odpadu z produkcji hutniczej. Wszystko zaczyna się na placu surowcowym, od etapu starannego przygotowania. Skały są kruszone i sortowane, aby uzyskać frakcje o odpowiedniej wielkości i idealnym składzie mineralnym. Komponenty do przyszłego szkła lub kamienia dozuje się z aptekarską precyzją, bo to właśnie od właściwych proporcji zależą kluczowe właściwości przyszłych włókien, ich wytrzymałość, trwałość i odporność na temperatury.
Następnie przygotowana mieszanka, nazywana przez profesjonalistów zestawem surowcowym, trafia do swojego ognistego serca – pieca topielnego. Może to być pionowy żeliwiak, gdzie surowiec topi się pod wpływem ciepła ze spalania koksu, lub ogromny piec wannowy. Tutaj w temperaturze od tysiąca czterystu do tysiąca pięciuset stopni twarde składniki zamieniają się w jednorodny, lepki wytop. Proces ten jest nieustannie kontrolowany, ponieważ najmniejsze wahanie temperatury może zmienić lepkość masy, a co za tym idzie, wpłynąć na grubość i długość przyszłych włókien.
Kiedy kamień ostatecznie ulegnie ogniowi i zamieni się w płynną masę, nadchodzi najbardziej odpowiedzialny i widowiskowy etap – włóknienie. Wytop cienkim strumieniem trafia na wały wirówki, obracające się z zawrotną prędkością. Pod wpływem olbrzymiej siły odśrodkowej rozgrzana masa jest rozciągana i rozrywana na miliony mikroskopijnych nitek. Aby uczynić je jeszcze cieńszymi, dodatkowo kieruje się na nie potężny strumień rozgrzanego gazu lub pary. Cały ten proces bardzo przypomina robienie waty cukrowej, tylko zamiast cukru jest tu roztopiony kamień. Bezpośrednio w procesie formowania tych włókien rozpyla się na nie specjalne spoiwo, zwykle na bazie bezpiecznych żywic. Jest ono potrzebne, by związać miliardy pojedynczych niteczek w jedną całość. Razem z nim dodaje się również środki hydrofobizujące, które nadają przyszłemu ociepleniu właściwości wodoodpornych. Chmura tych nowo powstałych włókien, już pokrytych spoiwem, płynnie osiada na szerokim, ruchomym przenośniku. Specjalny mechanizm wahadłowy równomiernie rozprowadza je na całej szerokości, tworząc pierwotny, jeszcze puszysty i miękki dywan. To właśnie tutaj kształtuje się przyszła struktura materiału, chaotyczna lub warstwowa, od której będą zależeć jego właściwości mechaniczne.
Aby ten puszysty dywan nabrał wytrzymałości, sprężystości i ostatecznego kształtu, jest wysyłany do długiej komory polimeryzacji. Tutaj, pod wpływem gorącego powietrza o temperaturze około dwustu pięćdziesięciu stopni, żywica spajająca twardnieje, trwale łącząc włókna w trójwymiarową strukturę. Nadmiar wilgoci odparowuje, a z komory wychodzi już mocne i stabilne płótno wełny mineralnej. Po takim gorącym hartowaniu materiał musi ostygnąć. Wentylatory przepuszczają przez niego powietrze o temperaturze pokojowej, przygotowując go do ostatniego etapu. Niekończąca się wstęga wełny mineralnej trafia na linię cięcia. Ostre piły tarczowe i frezy tną ją wzdłuż i wszerz na płyty lub rolki o ściśle określonych wymiarach. Najnowocześniejsze zakłady używają do tego zrobotyzowanych systemów z cięciem strumieniem wody, co zapewnia idealną precyzję i całkowity brak pyłu.
Ostatni etap przed tym, jak ocieplenie trafi na place budowy, to pakowanie. Ponieważ dziewięćdziesiąt dziewięć procent objętości wełny mineralnej to powietrze, dla wygody transportu i przechowywania jest ona prasowana. Potężne maszyny ściskają produkt, zmniejszając jego objętość kilkukrotnie i hermetycznie pakują w mocną folię. Ale nie martwcie się, dzięki niezwykłej sprężystości włókien po rozpakowaniu materiał w ciągu kilku minut w pełni odzyskuje swoją pierwotną grubość i wszystkie unikalne właściwości. Jest gotowy, by służyć przez dziesięciolecia, zapewniając ciepło i komfort w naszych domach. Co ważne, nowoczesne fabryki przekształciły produkcję w proces niemal bezodpadowy. Wszystkie ścinki i resztki materiału są zbierane i wracają na sam początek cyklu, do pieca topielnego, oszczędzając zasoby naturalne i energię.
Skala tej branży i jej realny wpływ są imponujące. Rynek wełny mineralnej w Europie to gigantyczna gałąź przemysłu, gdzie roczna produkcja przekracza dziesięć milionów ton. Według szacunków ekspertów w ciągu pięćdziesięciu lat eksploatacji każda tona wyprodukowanej wełny mineralnej pomaga zapobiec emisji ponad dwustu ton dwutlenku węgla dzięki oszczędności energii na ogrzewanie i klimatyzację. Ten ogromny wkład w walkę ze zmianami klimatu sprawia, że jest to materiał nie tylko budowlany, ale także strategicznie ważny dla przyszłości. Chociaż wełna mineralna wydaje się miękka jako całość, każde pojedyncze włókno to mikroskopijna igła ze szkła lub kamienia. Jej średnica wynosi zaledwie od trzech do siedmiu mikrometrów, czyli jest około dziesięciu razy cieńsza od ludzkiego włosa. Podczas kontaktu z materiałem, zwłaszcza przy jego cięciu, część tych małych, ale kruchych włókien łamie się. Ostre odłamki dostają się na skórę i mechanicznie podrażniają jej górne warstwy, powodując uczucie kłucia lub swędzenia.
To uczucie nie jest reakcją chemiczną ani alergiczną, a wyłącznie mechanicznym podrażnieniem, podobnym do dotknięcia tysięcy mikroskopijnych drzazg. Z tego powodu przy pracy z wełną mineralną należy używać środków ochrony indywidualnej. Rękawic, odzieży z długimi rękawami, okularów i maski przeciwpyłowej. Nowocześni producenci znacznie poprawili jakość włókna, czyniąc je bardziej elastycznym i mniej łamliwym. Lepsze spoiwa skuteczniej utrzymują włókna wewnątrz płyty, co zmniejsza ilość pyłu i luźnych cząstek. Dlatego dzisiejsza wełna mineralna jest bezpieczniejsza i bardziej komfortowa w użyciu niż jej odpowiedniki sprzed dwudziestu lat. Każdej godziny na świecie wodowane są gigantyczne tankowce, platformy wiertnicze i wycieczkowce. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, co utrzymuje te stalowe potwory na miejscu? Na środku oceanu? To łańcuchy, nie jakieś zabawki, ale takie, w których jedno ogniwo waży pół tony i wytrzymuje obciążenie równe trzem Boeingom siedem cztery siedem. Ale jak stworzyć metalowego węża o długości czterystu metrów, który nie boi się ani lodu, ani sztormu? W tym filmie zobaczysz najbardziej ogniste hale produkcyjne, poznasz spawanie przy użyciu wybuchów i odkryjesz sekret, który kryje się wewnątrz każdego ogniwa. Oglądaj do końca, a zobaczysz to, co zwykle pozostaje za zamkniętymi bramami fabryki.
Wszystko zaczyna się nie w gorącej hali, a w hucie stali, gdzie z rudy i złomu wytapiana jest specjalna stal stopowa. To nie jest zwykły metal. Do produkcji łańcuchów, które mają wytrzymać obciążenia liczone w tysiącach ton, potrzebna jest stal najwyższej klasy. Musi być odporna nie tylko na rozciąganie, ale także na kruchość w ekstremalnie niskich temperaturach wód arktycznych oraz na nieustanną korozję. Po wytopie i analizie składu chemicznego stal jest odlewana do form, z których powstają masywne, cylindryczne wlewki. Te wlewki, jeszcze gorące, przechodzą przez walcarki, które z niewiarygodną siłą ściskają i rozciągają metal, przekształcając go w długie stalowe pręty o okrągłym przekroju. Średnica tych prętów może sięgać ponad dwustu milimetrów. To grubość pnia dorosłego drzewa. Po schłodzeniu są one cięte na odcinki o określonej długości. Każdy taki odcinek to przyszłe ogniwo gigantycznego łańcucha.
Hala produkcyjna to królestwo ognia i metalu. Powietrze jest tu nasycone hukiem maszyn i ostrym zapachem rozgrzanej stali. To właśnie tutaj zachodzi magiczny proces przekształcania prostego pręta w wygięte, zamknięte ogniwo. Najpierw stalowy pręt trafia do piekielnej paszczy pieca indukcyjnego. W ciągu zaledwie kilku minut potężne pole elektromagnetyczne nagrzewa go do temperatury tysiąca dwustu stopni Celsjusza. Metal staje się plastyczny i podatny, rozgrzewając się do oślepiającego wiśniowo-czerwonego koloru. Następnie rozżarzony pręt jest natychmiast podawany na prasę gnącą. Hydrauliczne manipulatory z łatwością, która wydaje się niemożliwa dla takiej masy, zginają go wokół specjalnej formy, nadając mu charakterystyczny kształt litery U. Teraz nadchodzi kluczowy moment, który odróżnia tworzenie łańcucha od każdego innego procesu. Jeszcze gorący półfabrykat w kształcie litery U jest przewlekany przez ostatnie, już gotowe i schłodzone ogniwo przyszłego łańcucha.
W ten sposób ogniwa łączą się ze sobą, tworząc ciągłą metalową nić. Następnie końce półfabrykatów w kształcie litery U są do siebie zbliżane i mocno zaciskane w gigantycznych miedzianych szczękach zgrzewarki. Rozpoczyna się proces zgrzewania oporowego. Przez miejsce styku przepuszczany jest prąd elektryczny o ogromnej sile. Metal w punkcie kontaktu błyskawicznie się topi, czemu towarzyszy oślepiający błysk i fontanna iskier. W tym momencie prasa hydrauliczna z siłą setek ton ściska stopione końce, dosłownie stapiając je na poziomie molekularnym w jedną całość. W miejscu złącza powstaje nadmiar metalu, tak zwana wypływka, która jest natychmiast odcinana specjalnymi nożami, póki ogniwo jest jeszcze gorące. Świeżo zespawane ogniwo nie jest jeszcze gotowe na próby wytrzymałościowe. Aby nadać mu maksymalną moc, trzeba je odpowiednio zahartować.
Póki ogniwo wciąż utrzymuje wysoką temperaturę po spawaniu, w jego środku instaluje się specjalną rozpórkę. Ten poprzeczny element nie tylko nadaje ogniwo dodatkowej sztywności, ale co najważniejsze, zapobiega jego deformacji i plątaniu się podczas eksploatacji. Po zamontowaniu rozpórki cały łańcuch lub jego odcinki o długości kilkudziesięciu metrów przechodzą proces obróbki cieplnej. Jest on ponownie podgrzewany do precyzyjnie określonej temperatury, a następnie gwałtownie chłodzony w ogromnym basenie z wodą. Ten proces, znany jako hartowanie, sprawia, że stal staje się niezwykle twarda, ale jednocześnie krucha. Aby pozbyć się tej kruchości i nadać metalowi niezbędnej ciągliwości, łańcuch jest ponownie podgrzewany, ale już do niższej temperatury i pozostawiany do powolnego ostygnięcia na powietrzu. Ten etap nazywa się odpuszczaniem. W rezultacie uzyskuje się idealną równowagę między twardością a plastycznością.
Żaden metr gigantycznego łańcucha nie opuszcza fabryki bez przejścia serii najsurowszych testów. To gwarancja, że nie zawiedzie on w krytycznym momencie. Najpierw cały łańcuch poddawany jest tak zwanemu testowi obciążenia próbnego, Proof Load Test. Jest on mocowany w specjalnej maszynie wytrzymałościowej, gigantycznym stanowisku hydraulicznym o długości dziesiątek metrów. Maszyna zaczyna rozciągać łańcuch z siłą znacznie przekraczającą jego nominalne obciążenie robocze. Podczas tego procesu każde ogniwo i każdy spaw doświadczają kolosalnego naprężenia. Inspektorzy uważnie oglądają łańcuch, szukając jakichkolwiek oznak deformacji czy mikropęknięć. Ale najbardziej dramatycznym testem jest próba na zerwanie. Z gotowej partii łańcucha wycina się próbną sekcję składającą się z kilku ogniw. Jest ona montowana w tym samym stanowisku i rozciągana aż do zerwania. Siła zarejestrowana w momencie pęknięcia musi wielokrotnie przekraczać minimalne wymagania norm.
Ogłuszający trzask pękającego metalu to nie oznaka porażki, ale najlepsze potwierdzenie jakości i niezawodności całej partii. Po testach mechanicznych każde ogniwo jest sprawdzane za pomocą ultradźwięków i defektoskopii magnetyczno-proszkowej, aby wykryć wszelkie ukryte wady wewnętrzne. Dopiero po pomyślnym przejściu wszystkich tych etapów łańcuch otrzymuje certyfikat jakości i jest gotowy do wysyłki. Załadowany na transport wygląda jak uśpiany stalowy wąż, gotowy rozpocząć swoją cichą służbę w głębinach oceanu, niezawodnie utrzymując na miejscu największe dzieła ludzkich rąk. Dla łańcuchów najwyższej klasy obciążenie próbne może przekraczać tysiąc ton. Oznacza to, że łańcuch jest rozciągany z siłą równoważną wadze trzech Boeingów siedemset czterdzieści siedem. Minimalne obciążenie zrywające, czyli siła, przy której łańcuch gwarantowanie się nie zniszczy, dla takich produktów często przekracza tysiąc pięćset ton. To siła zdolna utrzymać w powietrzu cały pociąg towarowy z węglem.
Za każdym gigantycznym ogniwem stoi świat imponujących liczb, które pomagają uświadomić sobie prawdziwą skalę i moc tych produktów. Jedno pojedyncze ogniwo łańcucha kotwicznego najwyższej klasy, przeznaczonego dla wielkich statków lub platform wiertniczych, może mieć średnicę stalowego pręta przekraczającą dwieście milimetrów. Waga takiego ogniwa z łatwością przekracza pięćset kilogramów, to więcej niż waga trzech czy czterech dorosłych mężczyzn lub małego fortepianu. Jednak łańcuchy mierzy się nie na sztuki, a w odcinkach. Standardowy odcinek morski, czyli tak zwana szekla, ma długość dwadzieścia siedem i pół metra. Kompletny łańcuch kotwiczny dla supertankowca lub pływającej jednostki wydobywczej może składać się z dwunastu lub piętnastu takich odcinków, osiągając łączną długość ponad czterystu metrów. Jego całkowita waga z łatwością przekracza wtedy dwieście lub dwieście pięćdziesiąt ton, co można porównać z wagą dwóch dorosłych płetwali błękitnych.